Dzień dobry drodzy Państwo, kłaniam się nisko, witam serdecznie, ja Przemoznawca. Dzisiaj będę opowiadał o tej luksusowej limuzynie, a Oskarix operator, jeden z najlepszych w Polsce, będzie nagrywał tą wypasioną limuzynę. A więc drodzy Państwo, S-Klasa w dzisiejszym odcinku, zapraszamy na prezentację. I mam nadzieję, że podobała Wam się prezentacja tego pięknego samochodu. A teraz powiem tak. Wiecie, skąd mamy to auto? Mamy z wypożyczalni Continental Car, która oferuje w swojej flocie same luksusowe samochody. Mało tego, jest możliwość oczywiście wynajęcia tak przepięknej S-klasy, oczywiście z kierowcą, który bezpiecznie, tak jak nas, dowiezie do Warszawy, gdziekolwiek chcecie. Słuchajcie, S-klasa nowiuteńka, roczna, bezpieczeństwo, komfort, luksus to podstawa. Dzięki firmie Continental Car możecie tu mieć wszystko za wykonaniem jednego telefonu. Podejdźmy do samochodu, opowiedzmy o tym wypasie trochę. Bo jest zweryfikuję S-klasę B M W siedem albo Audi osiem. Miałem możliwość jeżdżenia i pokonywania setki tysięcy kilometrów właśnie tymi autami i powiem krótko, Mercedes S nie ma sobie równych. Komfort jest oczywiście na najwyższym poziomie, jest numer jeden. Tamte inne auta są daleko, daleko w tyle. I taka właśnie jest S-klasa. Wygląda pięknie, cała linia się zmieniła od wielu, wielu lat. Wygląda to naprawdę dobrze. Ten model jest zaawansowany technologicznie na najwyższym poziomie i jego wygląd jest naprawdę na wypasie. Słuchajcie, mi się podoba w tych samochodach, że oni nadal produkują ten celownik, bo był już taki moment, że tego nie produkowali, że nie dawali, bo bezpieczeństwo, niebezpieczeństwo. A nie ma jazdy bez gazdy, powiem to za każdym razem, co nagrywam Mercedesa, a już zawsze przy S-klasie. Jest piękna, jest piękna, wypasiona i bezpieczna. Przejdźmy do tyłu. No i to opcja wynajęcia tego auta z kierowcą, no bo przecież musisz jechać z Warszawy do Gdańska, z Gdańska do Berlina, potem do Los Angeles. Ty się niczym nie martwisz, ty sobie klikasz z tyłu na siedzeniu, popijając szampanka i winko, a kierowca bezpiecznie, oczywiście w gangu ubrany czarnym, jedzie luksusowo, bezpiecznie, oczywiście ochroni się, kiedy będzie tylko potrzeba i bezpiecznie, szybko zawsze dowiezie cię na miejsce. Z tego właśnie słynie firma Continental Car.
Zapraszamy! Przejdźmy do tyłu, a potem opowiem Wam o tym luksusie, który znajduje się w środku, bo naprawdę jest warto i jest o czym. Poczekaj, bo to auto ma trzylitrowego diesla, trzysta siedemdziesiąt koni, minimalne spalanie, a jakie osiągnie? Jesteśmy w środku i powiem Wam tak, czujemy się jak w domu, bo opinia i oczywiście powiedzenie jest takie, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej i po wejściu do tego luksusowego samochodu właśnie tak się czujemy. Możemy sobie tutaj Burmeistera odwalić nagłośnienie, że rąbie jak na stadionie. Sprawa następna, mamy tutaj rewelacyjne fotele, wszystkie są oczywiście podgrzewane, oczywiście z masażami, oczywiście wentylowane. Jak już powiedziałem, czujemy się jak w domu, bezpiecznie, tylko że tu komfortowo podróżujemy, czyli taki dom na kółkach, bo tak można nazwać taką S-klasę. A więc zapraszam, drodzy Państwo, na przejażdżkę właśnie tym luksusem, żebyście poczuli, o czym mówię. Oskarix, zapraszamy do środka, bierzemy Państwo na przejażdżkę. No i tak, no muszę to powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Jeszcze raz podziękuję firmie Continental Car za to, że zadbała o nasze komfortowe i bezpieczne przede wszystkim dojechanie do Warszawy, bo bezpieczeństwo i dbanie o klientów dla tej firmy jest najważniejsze. Jak już powiedziałem, auto oczywiście jest wyposażone we wszystkie bajery świata. Od podgrzewanej kierownicy, powentylowanych, masowanych siedzeń, <laughs> to jeszcze mam tutaj asa w rękawie. Moi drodzy widzowie, jeszcze w skład tego chodzą chusteczki, szampany, winka, żebyście mogli sobie naprawdę w jak najlepszych warunkach podróżować, komfortować, komfortowo i nie stresować się przede wszystkim, zająć się swoimi sprawami, cieszyć się życiem. No i life, this is it, to jest to, moi drodzy. My właśnie sobie bezpiecznie jedziemy tu z operatorem, dla Was robimy ten odcinek. Jesteśmy zadowoleni, że możemy właśnie korzystać z tego samochodu. Czujemy się tu po prostu naprawdę bezpiecznie, naprawdę komfortowo. Moi widzowie, uważam, że S-klasa na trasy to jest po prostu jak jacht do pływania i, i takie są właśnie mietki. To jest właśnie pływanie po jeziorze lub siedzenie w wygodnej kanapie. No ale jeszcze powiem krótko, no bardzo mi się podoba ten środek. Dobrze, że Mercedes zrezygnował z tego całego jakby tabletu, bo było parę takich jakby modeli, że już walili te całe tablety. Tutaj z tego zrezygnowali, zrobili normalny, zwykły licznik. Oczywiście wszystko jest oczywiście elektroniczne. No i tutaj ten monitor, który naprawdę wygląda super.
Nie rozprasza w ogóle, jest w dobrym miejscu usytuowany. No, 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 no same plusy można powiedzieć. I jeszcze co chciałem dodać, jest zrobione naprawdę super. Jest taki oczywiście ledzik schowany za taką jakby przyciemnianą szybką, no robi to wrażenie wieczorem niesamowite. Oczywiście można podświetlać to auto w parę kolorów, tył taki, przód taki, góra taka, dół taki. Od wyboru do koloru każdy znajdzie coś dla siebie. Moi mili, pozwólcie, że pobawimy się i zrelaksujemy się w tym samochodzie za Was. Dziękuję za uwagę i chcę, żebyście po prostu czuli się w tym samochodzie tak jak my, czyli bezpiecznie, komfortowo i, i zawsze uśmiechnięci. I nie ma co narzekać. Powiem tak, w takim samochodzie stanie w korkach to jest czysta przyjemność i tak jak zawsze nie lubię zatłoczonych ulic, to w tym samochodzie kompletnie mi to nie przeszkadza i właśnie teraz się relaksuję i podziwię, i podziwiam piękny widok stolicy Warszawa, nasze piękne miasto. Po prostu można powiedzieć, że jedziemy przez Nowy Jork, a my jesteśmy teraz na moście bruklińskim i wjeżdżamy w warszawski Manhattan. Do widzenia, kochani!